Na program zaprasza McDonald's.
Mój kolejny gość to Rada Przemysłu Branży Spotkań i Wydarzeń Bartosz Bieszyński. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam panią, witam państwa serdecznie.
Proszę powiedzieć tak na początek, bo mam wrażenie, że w branży eventowej tak zwanej w tej chwili wszyscy, którzy w tej branży funkcjonują i pracują, stoją nad przepaścią. Stojąc tam, co państwo widzicie? Czy w ogóle jeszcze widać jakieś światełko i nadzieję? Po tylu miesiącach?
No niestety mamy takie wrażenie, że zamiast oglądać w Sylwestra Szklaną Pułapkę, to oglądamy Armagedon. Tak nawiązując też do tematyki filmowej, o której poseł Gawkowski i pani rozmawialiście przed sekundą. Ja tak tylko podam dwie cyfry takie, żebyście państwo wszyscy mieli świadomość. Mamy spadek organizacji wydarzeń rok do roku, grudzień do grudnia, 95% i 53% osób już nie pracuje z nami. Połowa osób została zwolnionych, odeszła sama, jakby już nie było dla nich po prostu miejsca i przestrzeni. Także ten jakby rynek trzęsie się w posadach i to jest strasznie smutne, bo to jest dużo tragedii ludzkich, dużo własnych biznesów tworzonych przez lata i nagle to, co się przez kilkanaście lat właśnie współbudowało ze współpracownikami, nagle, że tak powiem, się dymi i trzeba zastanowić się, czy nie zakładać firmy kurierskiej, bo teraz na to właśnie jest mocny popyt, czy może jakiegoś jednak sklepików w galerii handlowej, bo te widać jakby niezniszczalnie funkcjonują dalej, więc albo wolno stojący sklep meblowy, to może rzeczywiście to jest ten biznes, który się jakby w ogóle nie ima żadnych obostrzeń i zawsze może być otwarty, więc może gdzieś tutaj trzeba szukać nadziei. Perspektywa jest bardzo trudna, ponieważ ten popyt na te usługi, szczególnie biznesowe, organizowane przez duże korporacje, wydarzenia jest tak naprawdę śladowy. Tak? Jakby organizacja tak zwanych wydarzeń online to jest tylko ułamek procent, który pozwala nam na przeżycie, na opłacenie już rachunków i rozłożenie na raty naszych zobowiązań, już nawet nie licząc na ile, więc tutaj ten brak popytu jest dosyć znaczący. My nie wiemy, jaka ta sytuacja będzie wyglądała. Oraz niestety przede wszystkim nie widzimy tej pomocy ze strony państwa. Tutaj już poseł Gawkowski wspominał, że te programy, które mamy gospodarcze, są bardzo ciekawe, tylko że nie ma w nich PKD, na którym pracują agencje eventowe, czy targi chociażby, więc no jakby nie wiemy, komu ta pomoc ma i mamy, znowu nawiązując do tematyki filmowej, takie poczucie, że premier Gowin jest taka piątka Gowina, tylko to jest taka akcja, że rząd ma piątaka i my się czujemy trochę jak ten taki pan, który wychyla się i mówi, że tu jest miejsce parkingowej i nadjeżdża premier Gowin w swojej A8 wartej pół miliona złotych, no i mu rzuca, słuchaj, mam dla ciebie piątkę i zejdź mi z oczu.
Mhm.
To my się tak czujemy właśnie w tym momencie jako cała branża eventowa, targowa, hotelowa, że ktoś nam rzucił piątaka i mówi, no to już dajcie mi spokój, bo już więcej dla was nie mam. No i taki jest stan dzisiejszy, z którym mamy do czynienia, niestety.
Mam wrażenie, że w tej branży, w tych branżach, o których pan mówi, to największym wyzwaniem w tej chwili jest to, żeby przetrwać, ale to trwa już wiele miesięcy i najprawdopodobniej jeszcze potrwa chwilę. Jak ocenia pan szansę na to, że firmy z tych branży, z każdej z nich przetrwają? Jeżeli tak, to jaki procent tych firm przetrwa? Jak dużo ludzi straci pracę?
No w tym cały rynek branży spotkań, wydarzeń, targów, właśnie konferencji, kongresów jest oceniany na około 200, 200, 300 tysięcy osób, bez jeszcze tego ogromnego wachlarza sieci dostawców, tak, bo pamiętajmy, że też to są obiekty, hotele, sale konferencyjne, hale widowiskowe, to są wszystko te elementy, transport, przewozy, catering, to jest przeogromny łańcuch dostaw, to jest tak trochę jakby wszystkie pociągi Intercity byśmy zapakowali do hali, to my w tej hali sobie właśnie siedzimy. No i teraz kwestia rzeczywiście perspektyw. No, oczywiście ta branża jakby jest piękna między innymi dzięki temu, że my robimy mnóstwo rzeczy naraz. Jakby jesteśmy trochę prawnikami, jesteśmy trochę reżyserami, trochę budujemy scenografii, trochę jesteśmy artystami, więc jakby mamy no, multitasking, bym powiedział, i multitalent mamy, że tak powiem, w małym palcu, bo inaczej byśmy nie pracowali w tej branży, więc, że tak powiem, kombinujemy jak tylko możemy przetrwać. No i oczywiście tutaj perspektywą na jakiś taki, powiedziałbym, poziom przetrwania, typu opłacenia połowy wynagrodzeń na przykład, bo teraz już wszyscy mają o połowę co najmniej obniżone wynagrodzenia, czy jakieś tam części kosztów stałych, no są te właśnie tak zwane hybrydowe wydarzenia online, czyli w jednym staramy się organizować, zachęcać klientów, żeby spotykali się na żywo, ale też częściowo widzieli się w sposób bezpośredni, że tak łączymy taką tak zwaną hybrydę i tutaj mamy rzeczywiście sygnały, no, że gdzieś to jest taki produkt, który gdzieś tam na wiosnę no, będzie jakaś szansa jego realizacji, natomiast to nie oznacza, że absolutnie, że wszyscy przetrwają. Szacujemy, że no, za rok mniej więcej to będzie nas co najmniej o połowę mniej, tak jak już jest pracowników o połowę mniej i to postępuje tak naprawdę w stopniu dynamicznym i ta sytuacja jest, no tak jak mówię, to za miesiąc może być zupełnie, możemy zupełnie inaczej rozmawiać, no bo też decyzje naszych klientów mogą być zupełnie inne. Także sytuacja jest bardzo zła.
Co roku grudzień to były dla waszej branży żniwa, mnóstwo eventów świątecznych dla dużych korporacji, dużych firm, dużo wydarzeń w miastach, miasteczkach, do tego imprezy sylwestrowe, które odbywały się też no, i w małych, i dużych społecznościach.
Czy wy, patrząc na grudzień i na Sylwestra właśnie, mieliście nadzieję, że to będzie moment, w którym trochę się odbijecie, złapiecie oddech, tymczasem rząd wprowadza kolejny lockdown aż do 18 stycznia?
Tutaj na grudzień, szczerze powiedziawszy, się nie nastawialiśmy na jakieś przeogromne wydarzenia, no bo to już od jakiegoś czasu mamy sygnał ze strony też naszych klientów, że no to raczej ten grudzień to może spotkajmy się na Zoomie na lampkę wina i może porozmawiamy o kolejnym grudniu, więc to raczej, szczerze powiedziawszy, nie spodziewaliśmy się jakichś elementów, aczkolwiek widzę, że obostrzenia się nie mają, bo Sylwester ma się w najlepsze w TVP i <laughs> jakoś może być realizowany, czy pasterka, o której wspominał chociażby poseł Gawkowski przed sekundą, to jakoś nie ma tutaj problemu, żeby tego typu wydarzenia organizować. My bardziej liczyliśmy na to, na perspektywę, bo pamiętajmy, że miesiąc temu premier Morawiecki powiedział wprost, że od 28 grudnia jest bardzo duża szansa, granicząca wręcz z pewnością, że drodzy przedsiębiorcy, zejdziemy już na trzy poszczególne fazy, różne kolory stref. I w ramach tych stref są już różne inne obostrzenia od hoteli, od organizacji konferencji, wydarzeń, spotkań, koncertów, rozrywki i tak dalej. Więc mieliśmy nadzieję, że my wejdziemy w jakieś planowanie, w jakąś perspektywę, że już możemy coś z klientami zaplanować w styczniu, w lutym, w marcu, już nie wspominając o feriach czy jakimś innym okresie, które tak naprawdę są kwarantanną dla nas, tak żebyśmy po Wigilii. Może jest to niegłupi pomysł, tylko jak zawsze zakomunikowany nie tak jak trzeba. No i mamy ten cały czas ten ogromny deficyt planowania, tak, bo czujemy się, znowu nawiązując do tematyki filmowej, jakby rząd nie oglądał nigdy Kevina sam w domu, gdzie ten dziesięciolatek bierze kartkę, długopis i robi plan. I doskonale planuje, którędy złoczyńcy wyjdą, którędy i oknem on ich wyrzuci. Jakby ma zaplanowane terminy, harmonogramy, siły, środki, zasoby, no ma wszystko pięknie przygotowane, a mamy wrażenie, że rząd no ani tego kartki, ani długopisu, ani inspiracji w postaci Kevina sam w domu. Więc gorąco zachęcamy stronę rządzącą, bo rzeczywiście jak rozmawiamy też w kontakcie roboczym z poszczególnymi ministerstwami, no to tam my nie widzimy żadnej koordynacji, żadnej perspektyw i my potrzebujemy po prostu perspektywę formalno-prawną. Wiemy, że sytuacja jest dynamiczna, wiemy, że wirus jest niebezpieczny, śmiertelny i podchodzimy do tego w pełni odpowiedzialnie, ale my też potrzebujemy jakąś perspektywę, jakiś plan, a w tym momencie nie ma ani kartki, ani długopisu i my tylko mamy palec i patrzymy na wiatr, czy w prawo, czy w lewo i my nie mamy żadnych informacji, które by nam umożliwiły właśnie przygotowanie czy modyfikację produktów i zarządzanie naszymi biznesami. No, po prostu trochę wróżymy z fusów, a tak się nie da prowadzić biznesu. No to jest ten ból.
Proszę powiedzieć, na ile wam starczy jeszcze sił, albo czego oczekujecie w tym pierwszym kwartale 2021?
W pierwszym kwartale przede wszystkim potrzebujemy dwóch rzeczy. Realnej pomocy, ale takiej realnej, bo nie piątki Gowina, w sensie, bo piątka Gowina w postaci zwolnienia niektórych firm, bo nie wszystkich, bo brakuje <laughs> oczywiście tych PKD wspomnianych, z ZUS-u, na którego nas i tak już nie stać płacenie, to jest żadna pomoc. Jakby perspektywa PFR-u, który wejdzie 15 stycznia, super, tylko ja nie wiem, ile firm przetrwa do 15 stycznia, to raz, a dwa, już zwracanie kosztów stałych już, którym proponuje PFR, no nie jest tym rozwiązaniem wystarczającym. My potrzebujemy rekompensat i bezpośrednich dopłat. Sama branża hotelowa oszacowała, że 2 miliardy złotych jest potrzebnych na wiosnę w przeciągu najbliższych miesięcy, żeby w ogóle potężne hotele przetrwały, więc my potrzebujemy realnego programu wsparcia, realnych rozmów, o których braku mówił mój przedmówca, bo drodzy Państwo, te rozmowy z stroną rządzącą wyglądają tak, że ktoś tam kiwa, premier Gowin czy urzędnicy kiwają, tak, tak, wiecie, rozumiecie, Spotkamy się za tydzień i wam powiemy, co możemy zrobić. Spotkanie za tydzień. No słuchajcie, no rozmawialiśmy, tak, ten ministerstwo się nie zgadza, tu premier ma inną wizję, tu nie ma pieniędzy, nic wam nie możemy w stanie pomóc. I tak naprawdę <laughs> ostatnio usłyszeliśmy na spotkaniu dzień przed tym, jak została ogłoszona narodowa kwarantanna, że państwo już powiedziało, że to już jest koniec, że więcej nie ma dla nas jakby pomysłów, propozycji i jeszcze życzyło nam wesołych świąt na koniec spotkania, więc w ogóle my żeśmy nie wiedzieli, czy się śmiać, czy płakać i dlatego teraz my potrzebujemy tej właśnie tej perspektywy, tak, pomoc i perspektywa, na jakich zasadach są otwierane kolejne branże, w jakich jeszcze raz trzeba odrobić tą lekcję, bo widzę, że ten poprzedni pomysł na poprzednią tabelkę nie zadziałał, więc potrzebujemy nowej, sensownej tabelki. Jakiś perspektyw, żeby mogły nas planować, żebyśmy mogli planować nasz biznes. No i proszę trzymać kciuki za tą siłę i energię, bo ja nie ukrywam, że zawód event managera jest obecnie piątym najbardziej stresującym zawodem świata, zgodnie ze wszystkimi rankingami za pilotami samolotów rejsowych, żołnierzami czy policjantami. Natomiast no, nie ukrywam, że ten poziom stresu już trochę wykracza nasze możliwości intelektualne i fizyczne. No i zbliżamy się ku krawędzi, więc ja sądzę, że to jest kwestia najbliższych 2-3 miesięcy i to będzie ten okres przełomowy, gdzie będziemy po prostu zastanawiali się, czy zamykać i dziękować naszym współpracownikom za kilkanaście lat przygody i otwieramy firmę kurierską, czy wolno stojący sklep meblowy, bo ten widzę, że zawsze może działać, tak jak już wspominałem, więc może tak będziemy musieli myśleć. Ale najbliższe 2-3 miesiące są absolutnie kluczowe i proszę za nas trzymać kciuki i za rząd, żeby tego Kevina sam w domu jednak obejrzał dokładnie.
Na pewno. Tak zastanawiam się jeszcze, patrząc na to, co za nami, bo tych miesięcy w pandemii spędziliśmy no już długo, dużo. Czy patrząc z perspektywy pana branży, były jakieś takie kardynalne błędy, takie, których można było uniknąć, gdyby rząd z wami konsultował to, co się robiło, to jakie decyzje zapadały?
Tak, ja sądzę, że jest bardzo, to jest generalnie można by książkę napiszemy chyba o zarządzaniu kryzysem i sądzę, że wiele prac profesorskich i doktoranckich powstanie odnośnie komunikacji z branżą i zarządzaniem tą kwestią. Przede wszystkim to jest rozmowa, w sensie my od początku zgłaszamy i cały czas zgłaszamy, się nic nie zmieniło, no mnóstwo propozycji i pomysłów, tylko one nie są realnie słuchane, tak? Jakby jest bardzo mało instytucji państwowych, bardzo mało osób, urzędników, którzy realnie są w stanie się zagłębić w kwestie, w różne elementy i pomoc jest przede wszystkim spóźniona, tak? W sensie ona nie jest na czas, nie jest w tempo. Pamiętajmy też, że kluczową taką kwestią jest taką, że na wiosnę pomoc otrzymały wszystkie firmy, jak stały, tak? Czy to był kantor, czy fryzjer, czy hotel i nie było w żaden sposób rozróżnienia firm, które są tymi branżami szczególnie dotkniętymi jak nasze, tak jak turystyka, jak hotele, jak eventy, jak kongresy, jak targi, które mają, proszę Państwa, cały czas spadek powyżej 90%. I tutaj należałoby wtedy rozejść już się na te dwie ścieżki i zastanowić się nad różnymi rozwiązaniami dla tych, że tak powiedziałbym, normalnego biznesu i dla tego szczególnie dotkniętego. I tych rozróżnień nie mam. Tak, całe szczęście ten PFR wiosną był sprawny, on dobrze poszedł i jakby dużo się zadziało, natomiast my mieliśmy, sądzę, że tak jak większość społeczeństwa, ten kłopot, że latem nagle wszystko stanęło, w sensie jakby no my mówimy, że jakby fajnie, że poszła ta pierwsza tarcza PFR-u, rozmawiajmy dalej, bo są kolejne problemy, my cały czas stoimy, cały czas mamy problem, a tam tylko słyszeliśmy, nie, nie, słuchajcie, bo wybory prezydenckie, bo ktoś tam na Kanarach na wakacjach, bo tutaj zmieniamy sobie rząd i ministerstwa i nie mamy na to czasu, wrócimy do was we wrześniu. Więc w ogóle mamy poczucie, że te lato zostało totalnie stracone w realnych rozwiązaniach i w opracowaniu realnych narzędzi, tak? I dopiero jak przychodzimy na jesień, to rząd, drodzy Państwo, w ostatniej tarczy nam, niektórym oczywiście, nie wszystkim, oferuje, że zwróci nam ZUS za lipiec, wrzesień, więc no jakby my, a mamy grudzień, co nie, 21 grudnia konkretnie, więc jakby no też zastanawiam się jakby co i jak, więc no mamy totalny brak, widzimy tam totalny brak koordynacji i jakby ustalania wspólnych stanowisk wewnątrz rządu, którym my oczywiście, jeszcze raz podkreślając, jak najbardziej chcemy pomóc i mamy dużo rozwiązań, dużo pomysłów, no ale niestety mamy wrażenie, że czasem walimy głową w mur i już nie starcza nam opatrunków i plastrów na czoło i to jest naprawdę ciężka, ciężka charówka każdego dnia, ale mam nadzieję, że to się może w końcu zmieni.
Trzymam kciuki. Wesołych świąt życzę, dużo zdrowia i łatwiejszego czasu w tym nowym roku.
Wesołych świąt.
Mnóstwo niezapomnianych, bardzo kreatywnych eventów. Mam nadzieję, że będziemy mogli się na nich bawić i je obserwować. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dokładnie, dokładnie, bardzo dziękuję. Pamiętajmy, że spotkania bezpośrednie są kluczowe, zawsze lepsze niż online.
Tak jest. Dziękuję i do zobaczenia na żywo.
Na program zaprosił McDonald's.